Witajcie, drogie panny, co dla Was w tygodniu od 18 do 24 grudnia. W tym tygodniu w piątek Słońce zmienia znak, przechodzi ze Strzelca do Koziorożca. Również Księżyc będzie w Byku, więc to jest bardzo dla Was dobra energia. Wy jesteście znakiem ziemskim, poukładani, zorganizowani, więc w tym dniu na pewno poczujecie siłę, dużo zrobicie, dużo zorganizujecie tuż przed świętami, zaplanujecie całe święta. To, co pokazują karty, trzeba uważać, żeby się z kimś nie pokłócić. Wy jesteście znakiem pracowitym i bardzo poukładanym i ta pracowitość może kogoś wkurzyć. To znaczy, może to brzmi dziwnie, ale no wiecie, no, niektóre znaki potrzebują więcej jakby, nie wiem, dyskusji albo więcej czułości. Wy jesteście bardzo pragmatyczne i kogoś <laughs> może to zdenerwować. Będziecie się bronić, drogie panny, przed tym. Będziecie się bronić przede wszystkim, ale też możecie poczuć się zmęczone. Ale myślę, że dojdziecie do równowagi, do zgody, do jakiejś radości. Młode osoby mogą Wam pomagać w tym, albo Wy możecie pomagać młodym osobom. Również jakaś kobieta, która jakby nie do końca jest, nie do końca się z nią dogadujecie, ale ma duży wpływ na Was. W tym tygodniu może mieć tutaj znaczenie. Szóstka buław mówi o radości, o zwycięstwie, więc po trudach do celu będzie dobrze. Życzę Wam rodzinnej wigilii. Na pewno się do niej dobrze przygotujecie. Albo wigilii z osobami, z którymi chcecie ją spędzić po prostu. <clears throat> Na pewno wszystko dobrze zorganizujecie, zaplanujecie i zrobicie. Uważajcie na przeciążenia, uważajcie na to, żeby się za bardzo nie zapracować, bo macie do tego tendencję. Jeszcze spokojnej i radosnej Wigilii. Pozdrawiam Was serdecznie.